Cześć, tu Show z przyszłości. Będziecie widzieć w tym filmie, że tekst był pisany i nagrywany, no tak kilka dni temu. Postanowiłem jednak po pierwsze opublikować ten materiał, bo jest dość ciekawy, tak mi się wydaje, a po drugie zostawić go w takiej formie, w jakiej był, ponieważ będziecie mieli trochę śmiechu z perspektywy czasu, bowiem pewien punkt się nieco zdeaktualizował. Nie przedłużam więc, zapraszam na 10 najważniejszych momentów w 2022 roku w świecie wrestlingu. 2022 rok we wrestlingu. Ile rzeczy się działo przez te 12 miesięcy, to nawet nie idzie zliczyć. Więc co zrobię? No cóż, postaram się je zliczyć. A tak całkiem serio, to dziś w Prawdzie Wrestlingu czas na małe top 10 momentów, które miały miejsce właśnie w 2022 roku. O czymś pewnie zapomnę, będzie też lista rezerwowa, ale prawda jest taka, że gdybym tylko chciał, to film ten mógłby mieć spokojnie i 20 momentów. Niestety jestem takim płodnym twórcą, że gdybym zdecydował się na te 20, to ten film oglądalibyście pewnie w kwietniu. Pamiętajcie więc dla mojej motywacji o subskrypcjach i łapkach, a w komentarzach podajcie swoje momenty, które były dla was najważniejsze w tym roku, jeśli chodzi o wrestling i sprawy około wrestlingowe. A teraz pora na miejsce 10, Wrestling Entertainment Series. Zacznijmy od czegoś drobnego i biorąc pod uwagę, co mam na liście rezerwowej, to możecie zapytać: hej Szow, ale czemu to w ogóle jest na tej liście? W sensie, serio, to nie jest aż tak duży deal. Więc z tego miejsca przepraszam, moi drodzy, ale wszystko, co działo się z Wrestling Entertainment Series, to jedna z moich ulubionych historii w tym roku. Ogłoś galę z dość krótkim wyprzedzeniem. Wynajmij do tego arenę na kilka tysięcy osób, daj naprawdę solidną kartę i Alistaira Overeema w main evencie. Czekaj, co? Alistaira Overeema w main evencie? Dodajmy, że wszystko musi się jakoś spłacić, więc ceny biletów są dość wysokie, a zainteresowanie wręcz przeciwnie, bo o ile twardych danych nie mamy, tak możemy zgadywać, że do sold outu było daleko. Tak naprawdę bardzo daleko. I tutaj historia mogłaby się skończyć, ale wtedy nie byłaby na tyle głośna, by ją tu w ogóle umieścić. Od organizatorów więc panuje jakaś cisza, nic się nie dzieje. Ale serio cisza, bo zabukowani wrestlerzy nie wiedzieli nawet w pewnym momencie, na czym stoją. Mamy w końcu odwołanie gali, a w zasadzie przesunięcie jej terminu, o czym zawodnicy dowiadują się z Twittera. Część wrestlerów pisze więc publicznie, że nie przyjedzie w nowym terminie. Po jakimś czasie podana zostaje więc nowa karta, dużo gorsza niż ta oryginalna, i nowy termin gali. Wciąż w social media Wes pisze, że ex Nia Jax będzie na gali, co sama zainteresowana dementuje. Sytuacja zaczyna się robić niezłym bałaganem i zgadnijcie co? No nic, bo gala się nie odbyła i nie wydaje się, by miała się odbyć w najbliższym czasie. O Wrestling Entertainment Series zresztą będę chciał nagrać kiedyś cały odcinek, bo temat jest naprawdę niesamowity. Miejsce dziewiąte. Ostatnia walka Rica Flaira. To znaczy chyba ostatnia, bo z nim to nigdy nie wiadomo. Wszyscy wiedzieli jeszcze przed starciem, że będzie to katastrofa i zgadnijcie co? <laughs> Była to katastrofa. Muszę jednak gdzieś tam wewnętrznie przyznać, że mogło być gorzej. Tylko gorzej w tej skali to realne zrobienie sobie krzywdy, a tego Rickowi bym jednak nie życzył. Chociaż biorąc pod uwagę, że udawał w trakcie starcia, że ma zawał serca, to ja nie wiem, czy on sam gdzieś tam wewnętrznie nie chciał, żeby mu się coś stało. Na szczęście skończyło się tylko na udawaniu zawału, krwawieniu i straceniu przytomności.
Czekaj, co? Dlaczego ktoś w ogóle wpadł na to, że walka Rica Flaira w 2022 roku to jest dobry pomysł? No ale przecież spoko, bo Flair trenujący z Lethalem wyglądał nieźle na filmikach wstawianych na Twittera. To było najgorsze starcie tego roku. I hej, chciałbym wam powiedzieć, że to jest chociaż tak, wiecie, dobre jako guilty pleasure, ale nie. I najbardziej mnie fascynuje, że w tym wszystkim jest persona Jeffa Jarretta, który zawsze znajdzie dla siebie miejsce w tym biznesie. Tu walka z Flairem, tam sędzia specjalny na SummerSlam, na początku roku jeszcze robił coś w GCW, a teraz lata sobie z gitarą na wizji i za kulisami w All Elite Wrestling. Miejsce ósme. Shane McMahon wyrzucony z WWE. Jeśli znacie choć trochę moją twórczość w internecie, to wiecie, że mam słabość do Shane'a McMahona. Możliwe, że kocham go nawet nieco bardziej niż jego własny ojciec. A w styczniu, zaraz po Royal Rumble, to już na pewno kochałem go bardziej niż jego własny ojciec. Shane bowiem miał ponoć tak mocno chcieć przedstawić własną osobę w Royal Rumble meczu, że spowodowało to nie lada zamieszanie na backstage'u, a Vince po fakcie miał powiedzieć, że dopóki on jest w WWE, w sensie Vince, to Shane nie wróci do federacji. Jednocześnie skasowano jakiekolwiek plany w kontekście Shane'a McMahona na WrestleMania. Miejsce siódme. Powrót Braya Wyatta. Abstrahując od tego, co sądzimy o runie Wyatta po powrocie i całym tym Uncle Howdy Universe, to sam segment z powrotem Braya, który zamykał Extreme Rules, to jedna z najlepszych minut w całym roku, jeśli chodzi o wrestlingowe rzeczy. Jest to też piękny przykład na to, że czasami przewidywalna zagadka to nic złego. Wszyscy wiedzieli przecież, że za White Rabbitem stoi Wyatt, wszyscy wyczekiwali, aż zdarzy się coś na Extreme Rules i wszyscy jak zaczarowani oglądali to, co działo się na ekranie, gdy tylko zgasły światło po walce Riddla z Rollinsem. Same te kilka minut doprowadziło do masy teorii związanych z nową postacią Braya, zanim on jeszcze dostał jakikolwiek segment na tygodniówce. Tak się buduje buzz, nawet gdy wszyscy wiedzą, że coś się stanie. Miejsce szóste. Sasha i Naomi wychodzą z areny w trakcie Raw. Och, czy to znowu show-off broniący tego, co Sasha i Naomi zrobiły kilka miesięcy temu? I cyk, kolejny punkcik do wrestlingowego bingo na 2023. O ile sama decyzja i sposób jej realizacji może podlegać dyskusji, tak chyba możemy się zgodzić i wszyscy podpisać pod tym, że całe zamieszanie wywołało mały efekt domina, którego skutki możemy zobaczyć tak naprawdę dopiero jutro na Wrestle Kingdom. Zakładając, że ten film wyjdzie dokładnie 3 stycznia, czyli wtedy, gdy sobie to założyłem, a całkiem możliwe, że zobaczymy też Sashę podczas AEW Dynamite 11 stycznia. Oczywiście ustanawia to pewien precedens, chociaż jestem dość spokojny, że teraz pod rządami Triple H'a raczej nie będzie zbyt wielu ludzi rzucających tytułami i wychodzących z gali na robocie. Jeżeli chcecie posłuchać trochę więcej, co mam do powiedzenia na temat tego wyjścia Saszy i Naomi, to zapraszam do jednego z najnowszych filmów na Prawdzie Wrestlingu, tam wypowiedziałem się dość szeroko o Saszy Banks tak generalnie. Miejsce piąte. Stone Cold wraca do ringu. Ktoś mógłby powiedzieć, że nie doceniam powrotu Stone Colda i miejsce piąte jest za niskie, a to wszystko dlatego, że nie mam jakiegoś emocjonalnego przywiązania do Austina, jakie mogą mieć ludzie, którzy pamiętają Attitude Era. Jednak serio, nieważne jak układałem sobie tę listę, to cztery wydarzenia, które jeszcze wymienię, są po prostu większe i w szerszym kontekście mają większy wpływ na obecny układ na wrestlingowej planszy.
Niech to jednak będzie dowód na to, jak bardzo to był szalony wrestlingowy rok, skoro mówimy o powrocie Austina jako jednym z najważniejszych wydarzeń, a nie bezapelacyjnie najważniejszym. Steve więc wrócił, zawalczył i hej, nawet ostatnio oglądałem tę walkę jeszcze raz i była naprawdę dobra. Zresztą na tyle solidnie to wyglądało, że wystarczą filmiki z ćwiczącym Austinem, by znów rozpocząć plotki o kolejnej walce dla Steve'a. Nie wiem do dziś, czy sposób, w jaki dotarliśmy do walki, czyli całe KO show w main evencie pierwszego dnia WrestleMania był odpowiedni, ale sama walka dostarczyła i to chyba najważniejsze w tym wszystkim, prawda? Miejsce czwarte. Pipe Bomb MJF-a. Od czego by tu zacząć? Shoot przerobiony w work w najlepszy możliwy sposób. Całe zamieszanie związane z MJF-em przed Double or Nothing odebrało mocno z momentu, jakim miało być zwycięstwo Wardlowa. Nie wspominając już o promie na Dynamite, jakie wygłosił Max zaraz po pay-per-view. Ale co to było za promo? Zresztą o całej postaci Maxa, rywalizacji z CM Punkiem i również tym promie mówiłem w jednym z filmów na tym kanale. Jeśli go nie oglądaliście, to odsyłam i polecam cieplutko. Wracając jednak do meritum, to realna sytuacja przerobiona w storyline. Następnie absolutna cisza przez kilka miesięcy, wielki powrót i autostrada do tytułu AEW. Ostatnie miesiące roku w All Elite były koncertem MJF-a, a wszystko zaczęło się oczywiście od tego pipe bombu. Stąd zasłużone miejsce czwarte. Zanim przejdziemy do podium, pora na małą listę rezerwową momentów, które nie dostały się do top 10. Ale w ten sposób chcę wam pokazać, jak szalony był to rok, bo przecież na listę nie załapały się takie rzeczy jak cała akcja z Kotą Ibushim i New Japan Pro Wrestling, kupno Ring of Honor przez Tony'ego Khana, gala Forbidden Door, Katsuyori Shibata znów w ringu, wszystkie kłótnie na zapleczu AEW związane z Greshamem, Andrade, Eddiem Kingstonem i samym Guevarą, czy zwycięstwo tytułu NWA przez Tyrusa. Chociaż o tym ostatnim to wolałbym zapomnieć, a nie przypominać, więc wróćmy do listy. Czas na podium. Miejsce trzecie. Cody Rhodes wraca do WWE. Od kilkunastu miesięcy trwała dyskusja na temat tego, kto w końcu przejdzie z AEW do WWE, przełamując trend wszystkich ludzi zwalnianych z WWE, którzy lądowali u Tony'ego Khana. Myślę jednak, że nikt nie trafił z tym, kto faktycznie to zrobił jako pierwszy. Cody Rhodes, jeden z ojców założycieli AEW, nagle pojawia się na WrestleMania i dostarcza tym samym jednego z największych momentów roku. Do dziś do końca nie wiemy, jakie były powody rozbratu TK'a z Codym Rhodesem, jednak była to jedna z pierwszych rys na wizerunku AEW. Rys, których jeszcze w ciągu roku miało dość kilka. Miejsce drugie. AEW Brawl Out. Rzadko się zdarza, by tak ważne było wydarzenie, którego na dobrą sprawę nawet nie widzieliśmy. Zresztą to jeden z powodów, dla których jeszcze nie zabrałem się do końca za omówienie całego Brawl Out w oddzielnym filmie. Mogliśmy jednak zobaczyć na własne oczy efekty tego całego zamieszania. Zawieszenie dla wszystkich związanych z tą akcją, wakaty mistrzostwa AEW i trójek, kilkunastotygodniowa absencja The Elite, CM Punk, który zniknął całkowicie z telewizji i nie wydaje się, by szybko miał wrócić, oraz zwolnienie Ace'a Steela. Od Brawl Out minęło jednocześnie na tyle dużo czasu, że wierzę, iż wszyscy, których dotyczy bezpośrednio ta sytuacja, nie Chris Jericho, nie mówię o tobie, mogliby odłożyć swoje ego na bok i zacząć współpracować w dostarczeniu najlepszego możliwego storyline'u, jaki dałoby się wyciągnąć z tej sytuacji. Tak jak wspomniany przed chwilą MJF, zrobić z shootu work. A skoro mowa o robieniu z shootu worku, to oby nie zrobiono worku z tego, o czym teraz powiem. Miejsce pierwsze, koniec ery Vince'a McMahona.
Wydawało się, że nie dożyjemy tego. Serio, że naprawdę nie może istnieć rzeczywistość, w której Vince McMahon nie stoi na czele największej wrestlingowej federacji na świecie. A nawet jeśli istnieje, to przecież Vince sam z siebie nie odejdzie, gdyż wydawał się osobą, która nie myśli nawet o emeryturze. Rzeczywiście była to zapewne prawda, ale trochę nam namieszał Wall Street Journal i anonimowe e-maile. Jak maszyna ruszyła i Vince zaczął się wycofywać, to można było wciąż zakładać foliowe czapeczki i mówić, że to wszystko musi być jakimś sprytnym planem, a tak naprawdę Vince rządzi cały czas będąc w cieniu. Myślę, że po kilku miesiącach pod rządami Huntera to jednak możemy się zgodzić, że Vince w żadnym cieniu się nie chowa. I szczerze, oby tak pozostało. Jednak odejście Vince'a McMahona z jakiejkolwiek roli w WWE to bez wątpienia najważniejszy moment w całym 2022 roku, jak nie w ostatnich dziesięcioleciach. I to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, jakie według Was były najważniejsze momenty 2022. Słyszymy się jeszcze w kilku filmach podsumowujących ostatnie 12 miesięcy. Do tego czasu trzymajcie się ciepło. Ja byłem Piotr Szołow-Małecki, a to była moja Prawda Wrestlingu.